22 września. Wiadomości z Ukrainy. W Kursszczynie Siły Zbrojne Ukrainy posuwały się wzdłuż szlaku Suja-Kursk. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy poczynili znaczne postępy na drodze Suja-Kursk, przejmując stabilną kontrolę nad wsią Martyniwka na północny wschód od centrum obwodu, wcześniej wyzwoloną spod sił Putina. Poinformował o tym na aktualnej mapie autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych DeepState. Dla porównania zobacz zrzuty ekranu jego mapy z dnia poprzedniego i wczorajszego. Na tym ostatnim niebieską strzałką zaznaczyliśmy teren przejęty pod kontrolę wraz z Martyniwką. Do tej pory zaznaczał, że znajduje się w szarej strefie aktywnej walki. Ten ostatni, jak podaje DeepState, również rozszerzył się w stronę wroga w 7 lokalizacjach, które oznaczyliśmy niebieskimi strzałkami, między innymi w kierunku Kurska. Drony masowo zaatakowały Kursk. Wczoraj w nocy doszło do masowego ataku bezzałogowych statków powietrznych na rosyjskie Centrum Regionalne Kursk, 80 kilometrów od najbliższego odcinka granicy państwowej w obwodzie sumskim. Poinformowali o tym lokalni mieszkańcy, a w nawiązaniu do nich lokalne media. Liczne filmy pokazują jasne błyski i potężne eksplozje oraz emocjonalne komentarze mieszkańców. Władze lokalne ogłosiły zestrzelenie 12 ukraińskich dronów kamikadze. Dokładne skutki ataku nie są jednak znane. Choć mieszkańcy zgłosili rano, że w niektórych dzielnicach nie ma prądu, uszkodzona została także rura gazowa. W Rosji dyrektor finansowy Rosyjskiego Związku Piłki Nożnej zginął w katastrofie lotniczej. Helikopter Mi-8 rozbił się w Rosji. Do katastrofy doszło dzień wcześniej. Wszyscy, którzy byli na pokładzie, zginęli. W tym Arsenij Zamiatin, dyrektor finansowy Rosyjskiego Związku Piłki Nożnej. Poinformowała o tym rosyjska agencja propagandowa TASS na swoim kanale Telegram, odnosząc się do służb operacyjnych. Wcześniej informowano, że dyrektor finansowy Arsenij Zamiatin przebywał z żoną na wakacjach na Kamczatce i miał wybrać się na wycieczkę helikopterem na jeden z wulkanów. Helikopter Mi-8 przestał się komunikować po opuszczeniu wulkanu Waczkas i udaniu się do kamczackiej wsi Mikołajówka. Na pokładzie były 22 osoby, 19 pasażerów i 3 członków załogi. Wrak samolotu odnaleziono 900 metrów od miejsca ostatniej rozmowy załogi. W kierunku Kramatorska zestrzelono rosyjski Su-25. Myśliwce 28. Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy imienia Rycerzy Zimowej Kampanii Zestrzelili z przenośnej rakiety przeciwlotniczej samolot szturmowy Su-25 rosyjskiego okupanta w kierunku Kramatorska, dawniej Bachmuta, złożony. Dział Public Relations jednostki ogłosił to dziś rano na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook oraz na swoim kanale Telegram, który również opublikował odpowiedni film. Widzimy dwa wrogie Su-25 lecące nisko nad ziemią. Następnie dolny eksploduje. Staraliśmy się uchwycić ten moment na zrzucie ekranu i spada. Bliżej ziemi eksploduje ponownie. Jeśli dobrze zrozumieliśmy, na nagraniu nie widać momentu uderzenia samolotu w ziemię. Pilot nie miał czasu na katapultowanie się. O zniszczeniu Su-25 poinformowały także inne oficjalne źródła, w szczególności oficjalny kanał Telegramu Operacyjno-Strategicznej Grupy Żołnierzy Chortyc oraz dowódca Sił Lądowych Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandr Pawliuk. W Kurszczynie wojska rosyjskie rozmieściły pontony. W obwodzie kurskim w Rosji najeźdźcy dość spokojnie rekompensują utratę mostów na rzece Sejm przeprawami pontonowymi. Tym samym Radio Swoboda opublikowało zdjęcia satelitarne pontonów w pobliżu wsi Zwane, 2 kilometry od zniszczonego wcześniej mostu. To już czwarta przeprawa przez rzekę interwencjonistów. Wcześniej to samo pojawiło się w Karisza i dwóch kolejnych w pobliżu Głuszkowa. Wygląda na to, że zostały ostrzelane, ale działają. Prawdopodobnie wyzdrowieje. Zdobycze, jakie mają dziś siły zbrojne Ukrainy, są dość poważne. Według naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandra Syrskiego pod kontrolą Ukrainy znajduje się 100 osiedli na obszarze prawie 1300 km2. Poszerzamy strefę kontroli na terytorium Rosji, poinformował dziś zwięźle i bez szczegółów kanał Telegramu CO na froncie, którym zarządzają ukraińscy obrońcy. Być może chodziło o atak sił zbrojnych Ukrainy na przejście graniczne okupantów w pobliżu Niechotiwki w obwodzie biełgorodzkim Federacji Rosyjskiej. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.